Vous venez de regarder un film polonais, Les funérailles de l'âme de Zygmunt K, qui a été réalisé par Monsieur Sławoj Maria Szalabianda.
Co się dzieje?
Dans une semaine, nous vous invitons pour un film mongol, Les
Znowu oglądać ten bzdurny film? Wszyscy czekają dla ciebie, zostaw to. Tego się napij. Wzmacnia same witaminy. Przestań się mazać, musisz być w formie.
E, Jakie są Pana odczucia po wyjściu z sali, po obejrzeniu tego filmu?
No super, bardzo duża dawka humoru, przewrotna fabuła, cały czas trzymała w napięciu, nie wiedzieliśmy, w którą stronę film się potoczy. Plejada polskich aktorów, także ja jestem bardzo zadowolony.
Świetna komedia polskich pomyłek, e, dużo nowoczesnego kina akcji, będziecie wiedzieć, jak obejrzycie, spodoba wam się. Świetna gra aktorska Mariusza Pujszo i Marka Włodarczyka, rewelacyjna komedia.
Czegoś takiego nie spodziewałem się po polskim kinie, e, tym bardziej po polskim kinie komediowym, e, ponieważ e, no, myślałem, że to jest, że to jest dno, tak? Myślałem, idąc tutaj, byłem sceptycznie nastawiony, ale jeżeli, jeżeli ktoś ma chwilę wolnego czasu, warto spojrzeć na ten film, ponieważ to jest naprawdę rewelka. Gra aktorska głównego e, bohatera jest rewelacyjna. Jestem pod wielkim, ogromnym wrażeniem filmu.
E, powiem szczerze tak, była akcja, była zabawa, e, w zasadzie dla oka też się coś znajdzie, także zapraszam serdecznie i myślę, że to jest dobry przepis na, na świetną komedię po prostu.
Fantastyczny film. Pierwszy raz spotkałam się właśnie z takim pokazaniem jak gdyby dwóch światów. Także naprawdę wiele takich sytuacji, które jak gdyby są bardzo, bardzo śmieszne, bardzo bawią jak gdyby osoby, także na pewno będzie, czy będzie furorą jak gdyby na naszym polskim jak gdyby tej scenie filmowej.
Jakie wrażenie wywarł na Pani film Ostatni Klaps?
E, Co mogę powiedzieć? Jak na komedię przystało, był bardzo zabawny z pewnością. Dużo, dużo bardzo śmiesznych momentów, e, bardzo bogata scenografia, e, świetna obsada, także zapraszam, zapraszam do obejrzenia, bo naprawdę warto.
Bardzo film mi się podobał, był bardzo taki niekonwencjonalny. Wydaje mi się, że sceny jak najbardziej nie były przesadzone. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo tutaj reżyser podszedł do tego w sposób taki, taki właśnie niekonwencjonalny. Zrobił coś zupełnie innego. Wcześniej nie było czegoś podobnego w kinach. Przynajmniej nie, nie przypominam sobie.
Słuchajcie, jestem pod mega wrażeniem, zaczęło się spokojnie. Powiem, że reżyser i jeden z aktorów jest niezłym jajcarzem, także nie spodziewałem się takiej akcji. Ciekawie, zapraszam. Ten ostatni klaps jest coś niesamowitego. Zapraszam.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Proszę Państwa, no cóż można powiedzieć, jesteśmy dzisiaj po pokazie testowym filmu Ostatni Klaps tutaj w Rybniku. Postanowiliśmy zrobić coś takiego, jak to się robi zazwyczaj w Ameryce i w niektórych krajach Europy Zachodniej, że pokazuje się na miesiąc, półtora miesiąca przed premierą filmu pokazuje się film, żeby zobaczyć, jak ludzie reagują, żeby zobaczyć ewentualnie, czy gdzieś można coś poprawić, coś przyspieszyć, coś zwolnić.
I bardzo się cieszę, bo reakcje były wspaniałe i generalnie bardzo dużo osób było zadowolonych, śmiało się. Oczywiście zapewne są też osoby, które może były mniej zadowolone, ale o nich nie będziemy mówili, ale było ich na pewno dużo mniej niż tych, którzy się fajnie bawili dzisiejszego wieczoru. I, i dla nas było ważne reakcje publiczności, w jakich momentach się śmieją, w jakich momentach fajnie reagują. Więc ten test, można powiedzieć, zdał, zdał egzamin i daje nam bardzo dużo optymizmu przed filmem, który pojawi się w kinach dwudziestego drugiego maja. Najważniejsza rzecz, którą najczęściej słyszałem tutaj, to było to, że to jest trochę zaskoczenie, tak? Czyli ludzie nie spodziewali się, że to będzie tego typu film. I niech tak zostanie. Niech tak zostanie, że wszyscy, którzy przyjdą do kina, po prostu pozytywnie będą zaskoczeni. Pozdrawiam wszystkich.